Witam serdecznie. Zapraszam Was wszystkich już w tą niedzielę, 15 grudnia 2013 roku na jarmark świąteczny organizowany przez Płockie Partnerstwo na Rzecz Rozwoju Ekonomii Społecznej. Razem z nimi jako Czysta Forma będę prowadził tutaj na naszym lodowisku przed ratuszem warsztaty nauki jazdy na łyżwach. Warsztaty będą prowadzone od podstaw, także zapraszamy dzieci, które nie potrafią jeździć w ogóle na łyżwach, zapraszamy młodzież, która czuje się dobrze na łyżwach, zapraszamy również dorosłych, którzy czują się super na łyżwach. Zorganizujemy dla Was około 4 godzin warsztatów od godziny 12 do godziny 18 na płycie lodowiska. Będziemy się bawić, uczyć jeździć na łyżwach. Na sam koniec ostatnią godzinę przewiduję zrobić takie gry i zabawy dla wszystkich uczestników warsztatów. Więc zapowiada się naprawdę fajna atmosfera, także zapraszam na warsztaty. Przypominam, już w tą niedzielę, czyli 15 grudnia 2013 roku, jarmark świąteczny organizowany przez Płockie Partnerstwo na Rzecz Rozwoju Ekonomii Społecznej i ja jako Czysta Forma. Bum! Dobra, nie, trzymaj, ja się nagrywam.
No.
Nagrywa się.
No. Super.
Live?
<laughs>
<laughs>